W dzisiejszym odcinku powiemy o utrzymującej się wysokiej liczbie odwiedzających corocznie miejsce pamięci. Porozmawiamy o wsparciu dla oświęcimskich organizacji pozarządowych, pokażemy oświetlenie miasta, które zostało docenione w konkursie, a także zaprosimy na pokaz filmów w ramach festiwalu Kochać Człowieka. Od wielu lat Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau jest najliczniej odwiedzaną placówką kultury w Polsce.
W ubiegłym roku utrzymała się bardzo wysoka frekwencja. Ponad 1 330 000 ludzi odwiedziło miejsce pamięci Auschwitz. Miejsce to odwiedzają głównie ludzie młodzi w ramach różnego rodzaju projektów edukacyjnych. Można powiedzieć, że w przeważającej mierze 3/4 odwiedzających to są ludzie młodzi.
W pierwszej dziesiątce krajów, z których przyjeżdżają odwiedzający, znalazły się Polska, Wielka Brytania, USA, Włochy, a także Niemcy, Izrael, Hiszpania, Francja, Korea Południowa i Czechy.
Prawie 10 tysięcy osób wzięło udział w poszerzonych programach edukacyjnych, w tym takich projektach, które trwają nawet 2 tygodnie tutaj w Oświęcimiu. Wiąże się to z tym, że program zwiedzania uzupełniony jest różnego rodzaju spotkaniami, zajęciami warsztatowymi, zajęciami, które staramy się organizować w autentycznych, oryginalnych miejscach, tak aby kontakt z przedmiotami oryginalnymi, z autentyzmem miejsca umożliwiał lepsze poznanie i zrozumienie tego, co wydarzyło się w Auschwitz, a przez to i budzenie refleksji na temat tego, co się dzieje współcześnie.
Obóz Auschwitz stał się dla świata symbolem Holokaustu, terroru i II wojny światowej, a dzień jego wyzwolenia, 27 stycznia, jest w wielu krajach obchodzony jako Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu. W przeciągu najbliższych tygodni przed Miejską Biblioteką Publiczną w Oświęcimiu będzie można zobaczyć wystawę pod tytułem Auschwitz Pamięć Świat. Przedstawia ona osobistości świata polityki i religii, które na przestrzeni 65 lat oddały hołd ofiarom niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz. Ponad 1 035 000 złotych trafi do oświęcimskich organizacji pozarządowych. Pieniądze zostaną wykorzystane na działania w zakresie ochrony zdrowia, sportu i kultury, wypoczynek letni i zimowy oraz zapobieganie patologiom i uzależnieniom.
Oświęcim ma bardzo dużo organizacji pozarządowych w mieście, które działają w różnych obszarach, od sportu, edukacji, kultury, zdrowia, ekologii. I te instytucje stanowią ważny element dodany w mieście. One oczywiście przyczyniają się do tego, że w wielu aspektach bardzo ważnych dziedzinach miasta oni dokładają swoją aktywność. Często robią to bezinteresownie.
I myślę, że tutaj warto docenić właśnie działalność tych ludzi i tych organizacji, dlatego miasto Oświęcim jak co roku wspiera finansowo poprzez dotacje właśnie te organizacje.
Cieszę się, że w tym roku również udało się odpowiednio wcześnie rozdzielić dotacje, które stanowią bardzo ważne wsparcie działalności organizacji pozarządowych w naszym mieście. Dzięki temu będą mogły bez przeszkód rozpocząć działalność już od stycznia. A wszyscy wiemy, jak ważne są te działania.
Najwięcej pieniędzy, bo ponad 440 553 zł przyznano na sport, w tym szkolenia sportowe oraz organizację imprez i zawodów. Największą dotację w wysokości 100 tysięcy złotych otrzymał KS Soła na szkolenie sportowe w piłce nożnej.
Dostaliśmy 100 tysięcy złotych dotacji. Wykorzystamy to przede wszystkim na sprzęt, na obozy dla grup młodzieżowych, a także na trenerów oraz bieżące wydatki. Osiągnięcia to na pewno awans do trzeciej ligi naszej pierwszej drużyny. A-klasa również była naszym sukcesem, jeżeli chodzi o drugą drużynę, oraz stworzenie piłkarskiego przedszkola w grupach młodzieżowych. Chciałam wszystkich zaprosić na rundę rewanżową tutaj do nas na stadion i mam nadzieję, że tutaj się wszyscy pojawimy, będziemy kibicować naszej drużyny.
30 tysięcy złotych wesprze koszykarskie szkolenie dzieci.
Na rok 2014 dostaliśmy dotację z Urzędu Miasta Oświęcimia 30 tysięcy, kwotę 30 tysięcy złotych. Wykorzystamy ją na szkolenie dzieci i młodzieży, na turnieje dla kadetów, juniorów i młodzików, no i oczywiście na rozgrywki ligowe. Chłopcy i dziewczęta od pierwszej do szóstej klasy zapraszamy na zajęcia w gimnazjum numer 4, poniedziałek i środa od 17.
Znaczne środki w wysokości ponad 393 tysiące złotych pozwolą na podjęcie działań przeciwdziałających uzależnieniom i patologiom społecznym. Tu najwięcej otrzymało Stowarzyszenie Szansa na zajęcia w świetlicach ponad 150 tysięcy złotych. 80 tysięcy otrzymało natomiast Stowarzyszenie Rodzina Kolpinga.
Znajdujemy się w świetlicy u Kolpinga, oddział drugi, przy parafii Świętego Maksymiliana w Oświęcimiu. Obecnie działamy już drugi rok. Świetlica powstała w 2013 roku i jest współfinansowana przez Urząd Miasta Oświęcim. W tym roku otrzymaliśmy 20 tysięcy dotacji. Pieniążki te są przeznaczone na materiały dla dzieci oraz na różnego rodzaju wycieczki. Dzieci bardzo chętnie biorą udział w różnego rodzaju konkursach, w szczególności są to konkursy plastyczne. W tamtym roku braliśmy udział w konkursie Hej Kolenda, Kolenda czy Tęczowy Kalendarz.
Dzieci przy wykonywaniu prac plastycznych wkładają w to bardzo dużo siły oraz energii, przez co rozwijają się i mogą tworzyć piękne prace.
Na ochronę i promocję zdrowia organizacje otrzymały ponad 136 tysięcy złotych. Lwią część tej dotacji w wysokości 120 tysięcy dostało Stowarzyszenie dla Dzieci Niepełnosprawnych Promyk.
W roku 2014 otrzymaliśmy z miasta Oświęcim dotację w wysokości 120 tysięcy złotych, która zostanie przekazana na rehabilitację oraz terapię specjalistyczną dla niepełnosprawnych dzieci. Naszym osiągnięciem jest wspieranie naszych podopiecznych, jak zarówno ich rodzin. Staramy się, aby wszelka rehabilitacja umożliwiała poprawę stanu zdrowia naszych podopiecznych, jak również poprawę jakości życia naszych podopiecznych. Od zawsze wspiera nas miasto Oświęcim, przekazując dotację na realizację celów statutowych naszego stowarzyszenia.
Miasto zadbało również o schronisko dla zwierząt, przeznaczając na jego prowadzenie ponad 146 tysięcy złotych.
W bieżącym roku otrzymaliśmy od miasta 146 tysięcy złotych. Drugie tyle sami pozyskujemy od darczyńców z 1% i w innej formie ze zbiórek publicznych. Wykorzystamy je oczywiście na prowadzenie schroniska, na bieżące potrzeby, na opiekę weterynaryjną, leki, na karmę dla zwierząt oraz na przeprowadzenie większych i mniejszych remontów w schronisku, które niestety jest w takim stanie dosyć, no jest to schronisko stare, które nieustannie wymaga remontów, rozbudowy. Naszym sukcesem ogromnym to jest to, że rozdajemy rokrocznie około 350 zwierząt do adopcji w dobre, odpowiedzialne ręce. I te zwierzęta nigdy więcej się już nie poniewierają i nie wracają do żadnych schronisk.
Wsparcie w wysokości 60 tysięcy złotych otrzymały też stowarzyszenia zajmujące się kulturą i turystyką. Kwotą 13 tysięcy złotych zostaną dofinansowane dwa duże projekty MDSM: Krakowski Salon Poezji i Alternatywna Scena. Ponad 107 tysięcy złotych przyznano na wsparcie osób znajdujących się w trudnej sytuacji życiowej, w tym blisko 70 tysięcy dla stacji opieki Caritas przy parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, a ponad 59 tysięcy złotych na letni i zimowy wypoczynek dzieci i młodzieży. Oświęcimska iluminacja świąteczna została dostrzeżona w projekcie Świeć się z Energą na najpiękniejsze świetlne dekoracje w Polsce. Oświęcim uplasował się na czwartym miejscu w Małopolsce, tuż za Nowym Sączem, Krakowem i Gorlicami. I to właśnie Nowy Sącz reprezentował Małopolskę w ogólnopolskiej części konkursu organizowanego przez grupę Energa, w którym miasta walczą o tytuł najładniej oświetlonej przestrzeni w Polsce. Podobnie jak w ubiegłym roku zabawę wygrało Bielsko-Biała.
W Oświęcimskim Centrum Kultury odbywają się projekcje filmowe w ramach 16. Międzynarodowego Festiwalu Filmów Nieprofesjonalnych Kochać Człowieka. Ta impreza, która na trwałe wpisała się w kulturalny kalendarz miasta, jest już dziś przedsięwzięciem o zasięgu międzynarodowym. Patronat nad nim objęła UNICA, Światowa Unia Kina Niezależnego, afiliowana przez UNESCO oraz prezydent miasta Oświęcim. Festiwal jest spotkaniem filmowców, w którym bliskie są sprawy człowieka, człowieka kochającego, radosnego, twórczego, zwycięskiego, ale także człowieka walczącego, cierpiącego, przegrywającego. Festiwalowe filmy to krótkometrażowe, fabuły, reportaże dokumentalne, które zapisują ludzkie historie. Festiwalowi towarzyszą projekcje filmów dokumentalnych i fabularnych. Zapraszamy.
W sobotę 25 o godzinie 12:30 bardzo piękny obraz, kino familijne, film dokumentalny Niedźwiedź Władca Gór w reżyserii Krystiana Matyska. Zapraszam, całymi rodzinami można będzie ten film obejrzeć w naszym kinie. Zaś o godzinie 17 dla osób dorosłych nagrodzony Srebrnymi Lwami na ostatnim festiwalu w Gdyni film pod tytułem Chce się żyć w reżyserii Macieja Pieprzycy. Przepiękny, wzruszający obraz. Kto z Państwa jeszcze nie miał okazji obejrzeć tego filmu, to serdecznie zapraszam do Oświęcimskiego Centrum Kultury. Przypominam, sobota 25 stycznia, wstęp wolny. Zapraszam.